W trosce o bezpieczeństwo dzieci podczas wakacji w Zespole Szkół Samorządowych w Stradunach przedstawiciele WOPR-u zorganizowali pokaz sprzętu ratowniczego oraz przeprowadzili szkolenie profilaktyczne w zakresie bezpieczeństwa podczas kąpieli. Na spotkaniu obecny był wójt gminy Ełk Antoni Polkowski. Dzieci z zainteresowaniem słuchały porad oraz aktywnie odpowiadały na zadawane pytania, chętnie też zgłaszały się do przeprowadzanych konkursów. Zgromadzonym maluchom woprowcy rozdali ulotki informacyjne. Ratownicy nie szczędzili dzieciom pochwał i słodkich upominków. W dniach dwudziestego ósmego do dwudziestego dziewiątego czerwca w szkołach podstawowych oraz gimnazjach na terenie gminy Ełk odbyły się uroczyste apele kończące rok szkolny. Podczas tych spotkań w obecności zaproszonych gości i rodziców wójt gminy Ełk Antoni Polkowski wręczył nagrody rzeczowe dla najlepszych uczniów, ufundowane w ramach realizacji lokalnego programu Wspieranie edukacji uzdolnionych dzieci i młodzieży z gminy Ełk. Laptopy za najlepsze wyniki w gimnazjach otrzymali Kamila Balcer, absolwentka gimnazjum w Zespole Szkół Samorządowych w Oszczelach, Janusz Kozikowski, absolwent gimnazjum w Zespole Szkół Samorządowych w Stradunach, Paulina Brodowska, absolwentka gimnazjum w Zespole Szkół Samorządowych w Chełchach oraz Maciej Gasparewicz, absolwent gimnazjum w Nowej Wsi Ełckiej.
I otwarcie nad schodami podziękowań i gratulacji. Ale podczas gdy jednostka szkoła podstawowa ucznia szóstej klasy szkoły podstawowej, który związany
W szkołach podstawowych nagrodzeni zostali Julia Strześniewska, absolwentka szkoły podstawowej w Zespole Szkół Samorządowych w Oszczelach, Jakub Samborski, absolwent szkoły podstawowej w Zespole Szkół Samorządowych w Stradunach, Sebastian Czyżewski, absolwent szkoły podstawowej w Zespole Szkół Samorządowych w Chełchach, Natalia Kwiatkowska, absolwentka szkoły podstawowej w Nowej Wsi Ełckiej, Adrianna Lenart, absolwentka szkoły podstawowej w Rękusach, Damian Składanek, absolwent szkoły podstawowej w Nowej Wsi Ełckiej, Aleksandra Michniewicz, absolwentka szkoły podstawowej w Mrozach Wielkich.
Tylko
Nagrodę wójta gminy Ełk za osiągnięcia sportowe otrzymała mieszkanka gminy Ełk Barbara Jankowska, uczennica zespołu szkół numer jeden.
które rozwija osiąga Dziewczynka uzyskuje świetne wyniki na szczeblu ogólnopolskim, regionalnym, w szkole i też osiąga dobre wyniki w nauce. Aby wspomóc ją w edukacji, ufundowałem laptop.
drugiego lipca w sali edukacyjnej Zakładu Unieszkodliwiania Odpadów Komunalnych w Siedliskach odbyła się wyjazdowa trzydziesta piąta sesja Rady Gminy Ełk. Przed posiedzeniem wszyscy obecni zapoznali się z funkcjonowaniem zakładu.
Udział w sesji wzięło czternastu radnych, wójt gminy Ełk Antoni Polkowski, skarbnik Janina Słomkowska, pracownicy Urzędu Gminy, radcy prawni, sołtysi oraz mieszkańcy wsi Siedliska. Głównym przedmiotem obrad było uchwalenie miejscowego planu zagospodarowania przestrzennego fragmentu gminy Ełk dla zadania pod nazwą Budowa zakładu unieszkodliwiania odpadów komunalnych wraz ze składowaniem odpadów we wsi Siedliska. Zgodnie z procedurą przed przystąpieniem do głosowania Rada rozpatrywała uwagi wniesione do tego planu. Na tym etapie wyłożenia planu wniesionych zostało czternaście uwag, które nie zostały uwzględnione całości przez wójta, w związku z czym trafiły pod obrady Rady. W trakcie rozpatrywania powyższych uwag głos zabrali mieszkańcy Siedlisk. Podczas głosowania wyżej wymieniona uchwała została przyjęta następującym stosunkiem głosów: jedenaście za, trzy przeciw. Po raz kolejny dzieci rolników z terenu gminy Ełk udały się na letnie kolonie do Kołobrzegu. Pobyt nad morzem dla większości to jedyna okazja w ich dzieciństwie do zmiany sposobu spędzenia wolnego czasu w okresie wakacji.
Nazywam się Milena Ryszkiewicz, pochodzę ze Stradun. Y, Jadę na wycieczkę, na kolonię do Kołobrzegu. Jestem z tych kolonii zadowolona, będę na koloniach odpoczywała, y, pływała nad morzem i biegała.
Na pożegnaniu wyjeżdżających dzieci obecny był wójt gminy Ełk Antoni Polkowski.